Słuchajcie, rzadko mówię o filmach. E, nie wiem, czy to w ogóle nie jest po raz pierwszy, ale ten serial, e, który dzisiaj obejrzałem, dziesiąty odcinek czwartego sezonu, jest absolutną perełką pośród całego tego badziewia i wysypu seriali i filmów, których możemy śledzić na różnych platformach. Dla tych, którzy nie wiedzą, For All Mankind to jest serial, który mówi o alternatywnej historii podboju kosmosu, o alternatywnej historii podboju Księżyca, później Marsa, przez dwa, przez dwa mocarstwa, Rosję i Związek Radziecki i Stany Zjednoczone. Jest to absolutna perełka pośród, pośród nawet różnych innych filmów science fiction tego typu, gdyż zawiera tyle różnych historii, subhistorii, fantastycznych postaci, że nie sposób tego opowiedzieć w jednym filmiku i wcale nie zamierzam. Po prostu chciałbym jedynie Wam to polecić. Jestem dzisiaj po dziesiątym odcinku czwartego sezonu i jest mi, przyznam, cholernie przykro, że teraz trzeba będzie czekać dwa lata albo półtora roku na, na sezon kolejny, o ile w ogóle powstanie. Zobaczymy. Jest to serial ze stajni Apple T V Plus i tak jak obok Fundacji na podstawie książki Izaaka Asimowa, jest to mój ulubiony absolutnie serial S F i to tego S F takiego dotykalnego, namacalnego, który właściwie może być, może być przed nami za kilka, kilkanaście, dziesiąt lat. To wcale nie jest, to wcale nie jest wymyślona historia, która wcale nie, która wcale nie musi się wydarzyć. Absolutnie może się wydarzyć w najbliższym cza-, w najbliższym czasie, w kilkudziesięciu lat. Jest kilka rzeczy, ten serial oczywiście ma swoje problemy, scenariusz ma swoje jakieś tam minusy, są pewne rzeczy, które pewnie by się nie wydarzyły, ale to i tak wszystko przyćmiewa to, że jako w ogóle, ja osobiście serialowi daję osiem i pół, teraz patrzę tutaj na Filmwebie, Filmweb daje temu siedem przecinek osiem na prawie sześć tysięcy ocen, więc ludziom się to naprawdę podoba. Więc ci z Was, którzy tego jeszcze nie widzieli, absolutnie serdecznie polecam. Dziesiąty odcinek czwartego sezonu to jest absolutny sztos. Ze łzami w oczach oglądałem końcówkę i no, inna sprawa, że trochę jestem zboczony, jeśli chodzi o fantastykę, natomiast e, ja osobiście żałuję, znaczy nie, nie żałuję, jest mi osobiście przykro, że to już znam, że to wszystko już widziałem i nie mogę przez to e, przejść po raz kolejny. Polecam Wam, kochani, słuchajcie, z Apple T V Plus, e, bo jest to historia niezwykła, wspaniała. Historia tak naprawdę mogłaby być namacalna, gdyby, gdyby nie dzisiejsi politycy, wczorajsi politycy. Nie mówię tylko o naszym kraju, mówię też o Związku Radzieckim i Stanach Zjednoczonych, o tym, co by było, gdyby ludzie troszeczkę bardziej się przyłożyli do, do nauki i co by było, gdyby ludzie bardziej cenili sobie własny rozwój technologiczny oraz rozwój ten w kosmosie, bo niechybnie prawdopodobnie prędzej, prędzej czy później nas to czeka.
A y, dzisiejsze i wczorajsze wydarzenia y, historyczne y, pokazują tylko, że ciągle jest to odkładane i odkładane. Także jeżeli komuś mogę polecić i jeżeli ktoś lubi fantastykę i lubi ktoś naprawdę tą taką namacalną, dotykalną fantastykę, która może się wydarzyć za kilka, kilkanaście lat, dziesięć lat, serdecznie Wam polecam, bo jest to naprawdę kawał dobrego kina. A mi osobiście jest tylko przykro, że już to widziałem i przez to <laughs> przeszedłem i trzeba teraz czekać kolejne, nie wiem, półtora roku, przynajmniej, przynajmniej półtora roku, dwa lata na, na kolejny sezon. Czytałem na Apple T V Plus, że chyba, że niby jest potwierdzony, ale wiecie, różnie to z tym bywa. W ogóle jeśli chodzi o sam Apple... A, i to, to nie jest tak, że to jest filmik sponsorowany, absolutnie. Mnie się nie da kupić. Przynajmniej jeszcze nikt nie próbował. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, Apple T V Plus to jest taka, taka platforma, gdzie tam każdy serial, każdy film, nawet jeżeli wam się treść nie bardzo podoba, to we w tym wszystkim jest jakość. Naprawdę w tym wszystkim jest jakość, pomysł, e, dobry scenariusz, dobra reżyseria, świetnie dobrani aktorzy, no i przede wszystkim świetnie kręcone zdjęcia. Jest to naprawdę pełna profeska, którą oni... Dla mnie najlepsza strona streamingowa z, ze wszystkich. E, może, może H B O jeszcze też... Dobra, no to okej, Apple T V Plus i H B O być może są w tym, na tym, na tych czołowych miejscach, ale jednak Apple T V Plus jest tym złotym medalistą póki co jak dla mnie, jeśli chodzi o ten wyścig, wyścig najlepszych streamów w, na świecie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Także słuchajcie, je-, a, no i co najważniejsze, w tym serialu For All Mankind gra przecież nasz, nasz człowiek z M C U, Piotr Adamczyk, który gra fantastyczną rolę. Wiadomo, jak to zwykle, on grzeczny, uprzejmy, kulturalny, tym razem gra radzieckiego naukowca, który, dzięki któremu ta historia jest jeszcze bardziej wyrazista, jest jeszcze bardziej, e, jest jeszcze głębszym takim przekazem, e, który... Dobra, nie, bo to byłby spoiler, to nie chcę wam mówić. Niemniej Piotr Adamczyk, słuchajcie, zagrał, e, dla mnie kolejne, kolejną nagrodę Emmy, jeśli chodzi. <laughs> Albo nie wiem, czy kolejną, ale przynajmniej pierwszą. Drugą, trzecioplanową, nie wiem, czy Emmy daje za takie, za takie role nagrody. Prawdopodobnie tak, bo tam jest chyba kilkadziesiąt nagród, więc i drugoplanowa męska rola na pewno by się znalazła. Piotrek Adamczyk, słuchajcie, jest sztosem, jest najlepszym, chyba jednym, albo jednym z najlepszych, albo najlepszym polskim ak-, eksportowym aktorem. Czy wszechczasów? Nie będę się kłócił, ale na pewno, na pewno, e, na pewno w, w tym, w tym stuleciu. Dobra, słuchajcie, pięć minut się nagadałem, chyba wystarczy. Także jeżeli kom-, jeżeli, jeżeli komu na te chłodne zimowe wieczory ktoś, e, nie potrafi się zdecydować, co chce oglądać, For All Mankind, absolutny sztos, naprawdę nie będziecie żałować i naprawdę na pewno w komentarzach ktoś mi zostawi, tak Piotrek, miałeś rację, bo jest zajebisty, bo jest. Dobra, także trzymajcie się, do zobaczonka i, i tyle w tej, w tej chwili. Pa, pa.